George, musisz założyć czapeczkę. Czemu? Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed szkodą. Teraz, a wy dokąd? Pepe i George znaleźli małą kałużę z Nie. Pepo George! Chodźcie już! Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć. Och, George! Co ty brałeś? Że niby ja? Ależ nic. O, biedny George! A co ma być bogaty? Biedny George! Spokojnie. Wezwę doktora Niedźwiedzia. Halo! Co? Halo! Człowieku, oczyw się ode mnie! Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Dobra, nara! Czy teraz George... Nie! ...pójdzie do... Nie! Nie! Co się tu dzieje?! Biedny George! Idziemy prosto do łóżka. Musisz troszkę poleżeć. A za spalany premium luzem masz 50% taniej, 3,49 za kilogram. A za skubi chrupkę? Co ty, jaja sobie robisz? W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru.